Święto Katedry Świętego Piotra Apostoła. W pierwszym czytaniu Piotr w pierwszym swoim liście zwraca się do starszych, czyli do przełożonych, również on sam będąc starszym, zwraca się do nich z taką prośbą, żeby paśli stado Boże, czyli zajmowali się wiernymi w jaki sposób? Mówi po pierwsze, żeby je strzegli z własnej woli, nie pod przymusem. Niech to będzie po prostu z własnej ich woli, własnej wola. Żeby to było po Bożemu, nie po ludzku, nie ze względu na niegodziwy zysk, ale z oddaniem i nie jak ci, którzy ciemiężą wspólnoty, ale jako przykład dla stada. Czyli muszę dawać ludziom przykład, muszę to, co robię, nie robić pod przymusem, ale naprawdę chcieć to robić. Muszę zwracać uwagę, żeby to, co robię, było Boże i muszę to robić z oddaniem. Doskonale sobie zdajemy sprawę, że są tacy pasterze, istnieją tacy biskupi, księża, ojcowie. Są tacy, ale widzimy, że też nie ma takich. Natomiast to, co jest piękne, że jest ideał, jest ideał. Ewangelia przedstawia nam ideał, Nowy Testament przedstawia nam ideał i każdy z nas, który chce zostać księdzem, każdy z nas, który stara się być z innymi ludźmi, tak naprawdę on o tym ideale słyszał. Ten ideał go pociągnął. Ten ideał był dla niego takim, czy ciągle jest takim obrazem, czy celem, do, które, do którego zmierza. Natomiast niestety, jako ludzie, nie zawsze dorastamy do tych ideałów. Ale najważniejsze, że on jest. Bo jeżeli byśmy nie mieli takich ideałów, jeżeli nie byłoby takiej celi, jeżeli nie byłoby takiego celu, jeżeli nie byłoby takiej, takich marzeń, to wtedy no, no nie mielibyśmy nawet motywacji do tego, żeby się zmieniać. Chodzi o to, że, żeby też zrozumieć w życiu, że każdy z nas ma grzechy, każdy z was ma też swoje grzechy, ale najważniejsze, żebyśmy nie stracili wiary w nasze ideały, żebyśmy nie stracili wiary w nasze marzenia, żebyśmy nie stracili wiary, że, że coś jest możliwe, że może w tym momencie nie domagam, może w tym momencie no, widzę w sobie takie czy inne braki, ale wierzę w to, że właśnie ten ideał, właśnie ta meta, ten cel jest dla mnie moim marzeniem, moją wiarą i moim, moim pragnieniem. Jeśli chodzi o psalm, psalm dwudziesty trzeci, bardzo, bardzo znany, Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Zwróćmy uwagę na to właśnie pierwsze zdanie. Kiedy Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Niczego mi nie braknie. Kiedy więc mówię, że czegoś mi brak, to, to w jakim sensie mówi, zdradzam, że Pan Bóg nie jest moim pasterzem. Bo gdybym gorąco wierzył w to, że jestem Jego owcą, że jestem Jego poddanym, jestem Jego wiernym, i gdybym gorąco w to wierzył, że Bóg jest moim dobrym pasterzem, to nawet jeśli mnie zabiera, nawet jeśli mnie przeczołga, nawet jeżeli każe mi iść dalekie, w dalekie yy, strony, nawet jeżeli jest mi źle, idąc ciemną dolinę, to ja wiem, że On jest pasterzem i On wie, co robi. On wie, co robi, nawet wyprowadzając mnie do niewoli babilońskiej, nawet zabierając mi dobrobyt, bogactwo, to wszystko, co zabrał Hiobowi. Pan dał, Pan zabrał. On jest pasterzem, On wie, co robi.
Może w tym momencie mnie strzyże, może w tym momencie po prostu mnie opatruje rany. Nie wiem, dlaczego mnie tak boli, ale wiem, że On jest dobrym pasterzem. Więc chodzi o to, chodziłoby w życiu o to generalnie, żeby starać się, żeby nami nie rządziły nasze pragnienia, nasze pożądania, nasze, nasze nie wiadomo jakie rzeczy, ale żeby nami rządził Jezus, żeby nami rządził Bóg. Jeśli On będzie pasterzem, to wtedy człowiek nauczy się takiego, nauczy się takiej akceptacji, że mam to, co Bóg chce. Może to jest jeden talent, może po prostu w tym momencie jest, jest mi ciężko, ale, ale wiem, że On o tym wie. On o tym wie i czemu mam się martwić zbytnio? Czemu mam się troszczyć zbytnio? I dopóki wierzę w Boga, nie będę mówił, że czegoś mi w życiu brakuje. Jeśli chodzi o Ewangelię, jest to Ewangelia opisująca, jak Jezus pyta swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Jezusa. No i mówią, że jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jakiegoś z proroków. A wy za kogo mnie uważacie, pyta, pyta Jezus. I wtedy Piotr odpowiada, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I ciekawe jest to, że Jezus nie mówi, że, że zbuduję mój Kościół na opoce znajomości ludzi i znajomości tego, co ludzie mówią o mnie. Ale, ale mówi tylko do Piotra, ty jesteś Piotr opoka i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Czemu to nie powiedział do uczniów, do apostołów, którzy byli świetnie zorientowani, bardzo dobrze wiedzieli, co ludzie myślą na temat Jezusa. Bo, wie, bo skały Kościoła nie buduje się na tym, co ludzie myślą na temat Jezusa, tylko na mojej poprawnej wierze w Jezusa, na moim wyznaniu. Jeżeli ja wyznaję, że Jezus jest Synem Bożym, jeżeli ja wyznaję, że Jezus jest Mesjaszem, jeżeli ja wyznaję, że Jezus jest Bogiem, to na tym można zbudować Kościół. Że ciągle najważniejsza jest moja osobista wiara w Jezusa, niż znajomość opinii innych ludzi o Jezusie. Naprawdę czytamy bardzo wiele, oglądamy różnych rzeczy, dyskutujemy z ludźmi, słuchamy tego, co mówią ludzie, natomiast żebyśmy nigdy nie dali się, nigdy nie dali się odkłamać, czy zniechęcić, czy zapomnieć o tym, że to, co najważniejsze, to jest moja wiara w Jezusa Chrystusa. Skupmy się na sobie, wróćmy do siebie, troszkę bądźmy bardziej egoistami, żeby sobie powiedzieć, najważniejsze jest to, w co ja wierzę. Najważniejsze jest moje oparcie na Jezusie. Ludzie oczywiście są ważni, opinie są ważne, możemy poprawiać, dyskutować, zastanawiać się, ale jeżeli nie będzie naszej osobistej wiary w Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, nie będzie w nas Kościoła, nie będzie w nas opoki, będzie piasek. Będzie piasek, na którym ciężko będzie zbudować dom na skale. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.